Odcinek dziewięćdziesiąty czwarty. Choinka wielkanocna. Mniamuśna czekoladka. Szpukowy, jak nasikasz do tej butelki, to dam ci piątaka. Będzie na ale jaja z pierdronki. Nie uronił nawet kropli. Dobra rzecz ten czujnik ruchu. Siemanko domestos mondziole. Zara ubiję cię moim mózgiem. No chyba nie lałeś. Cały automatik z kraju, gdzie produkuje się wszycho. A co pleban taki brzydki się zrobił? A bo biskup przyjechał i podnosić mydełko kazał. I zzieleniało się ze strachu hi hi hi. A czemu masz taką łypę spuchniętą? Lepiej nie pytaj. No wolę na wizji nie pytać. Zatem za zakropienie kosza dawaj dychę. A gdzie co łaska? Trza chodzić na mszę bezbożniku. Ocieś fanc sam se zakropie. I zakropione hi hi hi. Zara się zdenerwuje.
Nasz syncio zawsze lubił malować. Mazał nie to co trzeba hie hie hie. Brakuje mi dwóch jajek. Ja to mam łeba hi hi hi. Zobaczmy, jak działa ten chiński automatik. No i wypierdziałem drugą dziurę w gaciach. Wesołego jajka, synciu. A co to za wykidajło? Zrobiłem wielkanocną choinkę. Zawsze lubiałeś malować pisanki. A co do pisanek, mamciu i tatku? Hej Lulcia. Wróciłeś, Brutusku.
We wild, it's gonna take the pay. We wild, in the we wild, we wild, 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 in a place to be. We wild, in the